Dzień dobry, nazywam się Cezary Stajniak i od siedmiu lat prowadzę firmę, która prowadzi zajęcia dla Państwa dzieci z programowania w świecie Minecraft z nauczaniem angielskiego. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na zajęcia w tym roku, w sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego i opowiedzieć przy okazji trochę o zmianach, jakie zajdą w naszej firmie. Pierwsza informacja, jaką chciałbym Państwu przekazać, jest to sam sposób organizacji zajęć, ponieważ zawsze dzielimy zajęcia na trzy różne grupy. Pierwsza grupa są to osoby podstawowe, które w tym roku pierwszy raz przeżyją przygodę z programowaniem Minecraft oraz osoby, które chodziły do zerówki w zeszłym roku, uczestniczyły w naszych zajęciach, ale jeszcze nie są gotowe, żeby pójść na poziom zaawansowany. Oczywiście wszystkie konspekty będą inne niż te, które były w zeszłym roku, natomiast sam sposób programowania będzie bardzo podobny, będzie to układanie kafelków, żeby żółwik wykonał nasze zadania. Druga grupa zajęciowa to będą osoby zaawansowane, grupy zaawansowane, w których będą tylko osoby, które w zeszłym roku chodziły na zajęcia. Jednak proszę mi wierzyć, że utworzenie takiej grupy nie jest proste, ponieważ musimy zebrać wszystkie plany lekcji, które się kompletnie wymieszają względem tego, co było w zeszłym roku i dobrać termin, który będzie pasował jak największej liczbie osób, właśnie z tych osób, które w zeszłym roku chodziły na zajęcia. Dlatego też często poza tymi grupami zaawansowanymi tworzymy jeszcze tak zwane grupy mieszane. W momencie, w którym jest za mało osób, żeby uruchomić grupę zaawansowaną w Państwa szkole, staramy się tworzyć te grupy mieszane, polegające na tym, że do kilku osób zaawansowanych dodajemy dzieci początkujące, ale takie starsze, z trzeciej, czwartej klasy, które są w stanie szybciej nadrobić materiał i w trakcie roku przejść na poziom zaawansowany. Wtedy przez pierwsze miesiące nauczyciel prowadzi równolegle dla zaawansowanych programowanie pisemne, a dla początkujących programowanie podstawowe, a gdy dzieci z trzecich, czwartych klas czują się już gotowe, żeby przejść z poziomu podstawowego na zaawansowany, przechodzimy do programowania zaawansowanego dla całej grupy. Jeżeli chodzi o sam sposób zajęć, jak go prowadzimy, na czym to wszystko polega, chciałbym Państwu pokazać teraz, na czym polegają zajęcia z programowania Minecraft. Mamy w środku Minecrafta żółwika, który służy do programowania. Jeżeli chcemy, żeby ten żółwik wykonał jakieś zadanie, musimy w odpowiedni sposób ustawić kafelki jeden obok drugiego i w odpowiedniej kompilacji uruchomienie żółwia sprawi, że będą one wykonywać zadanie w środku gry. Są w stanie one zbudować zamek, wykopać kopalnię, wylać fundamenty do naszego domku, który będziemy budować, albo pokonać potwora, który chce nas zaatakować w grze. W momencie, gdy przechodzimy do programowania pisemnego, robi się dużo poważniej. Już nie ustawiamy sobie bloczków, już nie mamy podanych na tacy rozwiązań, które musimy tylko odpowiednio dostosować, tylko piszemy wszystko sami.
Mamy czarną ścianę, na której opisujemy na przykład słówka z języka angielskiego while true do, żeby żółw robił coś tak długo, jak jest to możliwe, a następnie wydajemy żółwiowi polecenie. Określamy na początku podmiot, czyli piszemy turtle, potem klikamy kropeczkę i wydajemy polecenie, na przykład forward, tak, poruszaj się do przodu. Na końcu stawiamy dwa nawiasy zamykające tą jedną konkretną komendę i przechodzimy linijkę niżej. Programowanie już jest bardziej skomplikowane, ponieważ tutaj dochodzi nam często też matematyka. W momencie, kiedy chcemy, żeby żółw coś powtórzył dziesięć razy, musimy sobie określić, że dla niewiadomej n żółwik ma coś zrobić dziesięć razy, czyli jeden przecinek dziesięć. I osoba, która programuje z nami w sposób zaawansowany, nie tylko musi mierzyć się z językiem angielskim, ale musi się też mierzyć z matematyką i logicznym myśleniem. Jeżeli chodzi o język angielski, bo też często otrzymujemy od Państwa pytania, czy ten język angielski to jest tylko ten język z programowania. Oczywiście chciałbym rozwiać Państwa wątpliwości. Język angielski jest obecny cały czas. Na każdej lekcji przenosimy się do innego świata i w tym świecie poznajemy nowe słówka dostosowane do mapki, w której się znajdujemy. W zależności od tego, czy jest to mapka wakacyjna, czy jesteśmy na wyspie, czy w dużym mieście, czy w Hogwarcie Harry'ego Pottera, słówka są inne. I to jest nowość od tego roku. W tym roku słówka są dostosowane do umiejętności dzieci. Mamy po kilka słówek na poziomie A jeden, A dwa oraz B jeden i w zależności od tego, jak dobrze będzie radzić sobie grupa, będziemy wprowadzać słówka albo tylko z poziomu A jeden, albo również z poziomów wyższych. Na koniec chciałbym Państwu również powiedzieć o tym, co zmieni się w tym roku. W zeszłym roku prowadziliśmy pilotażowy program tworzenia gier, w którym dzieci na podstawie platformy Pygame i języka do programowania Python uczyły się tworzyć swoje własne podstawowe gry komputerowe lub modyfikowały już istniejące. Program spotkał się z dużym zainteresowaniem i zadowoleniem dzieci, które na nie uczęszczały, jednak ma on dużo błędów. I teraz ten okres wakacji, który był, był za krótki, żebyśmy wszystkie te błędy wyeliminowali. Dlatego w trosce o to, by nasze zajęcia były jak najwyższej jakości, by nie było problemów, że dzieci w trakcie lekcji nie zrealizują materiału, który przygotowaliśmy, bo wyskoczy błąd, postanowiliśmy, że w tym roku jeszcze tworzenia gier na szeroką skalę nie będziemy wdrażać. Skupimy się na programowaniu Minecraft. Jeżeli ktoś z Państwa chodzi do nas już dwa lub trzy lata, to po prostu zachęcamy do kontynuacji zajęć w programowania zaawansowanego. Natomiast jeżeli chodzi o tworzenie gier, trzeba jeszcze niestety rok poczekać, ale jest to tylko i wyłącznie po to, by program, który przygotujemy, był wysokiej jakości. Dodatkowo w tym roku rezygnujemy ze współpracy z platformą Librus. Jak Państwo pewnie pamiętają, w zeszłym roku testowaliśmy to, wprowadziliśmy przez ten ostatni rok rozliczenia za, za pośrednictwem platformy Librus i wielu z Państwa napotkało na problem rejestracji do tej platformy, logowania się do niej i tak dalej.
Ja otrzymałem obietnicę, deklarację od Librusa, że w tym roku będą Państwo mogli się rejestrować albo przez Gmaila, albo przez Facebooka na tą platformę i bardzo uprości to system rejestracji. Niestety Librus nie zrealizował tej obietnicy. Względem zeszłego roku nic się nie zmieniło i biorąc pod uwagę to, jak duża była skala problemu rejestracji w zeszłym roku, postanowiłem, że w tym roku będziemy rozliczać się oraz kontaktować bezpośrednio, bez wykorzystywania tej platformy. Uprości to sprawę tak samo Państwu, jak i nam. Każdego roku staram się również znaleźć jak najwięcej rozwiązań, które pozwolą nawiązać nam relacje mi, właścicielowi firmy, moim nauczycielom oraz Państwu i Państwa dzieciom. Bardzo chciałbym, żeby mogli Państwo sprawdzać, czego dzieci uczą się na zajęciach, analizować lekcje, które zrealizowaliśmy oraz po prostu cały czas weryfikować, czy zajęcia są prowadzone na odpowiednim poziomie. W związku z tym w tym roku, poza tym, że będziemy co tydzień udostępniać Państwu lekcję, która była prowadzona w danym tygodniu, będą Państwo mogli zajrzeć do konspektu, zobaczyć, jakie słówka dzieci poznały, odpytać dzieci z tych słówek. Dodatkowo wprowadzamy raz na dwa tygodnie podsumowanie z ostatnich dwóch lekcji na platformie YouTube. Na nasze konto YouTube'a będzie można wchodzić, zasubskrybować, będziemy regularnie dodawać tam filmiki, w których będzie y, tak zwany gameplay z, z naszych zajęć i dzieci będą mogły potwierdzić, że takie zajęcia się odbyły, że takie zadania robiły i na przykład będą mogli Państwo razem z dziećmi wykonać zadania, które na tym filmiku są, żeby utrwalić sobie zdobytą wiedzę. I tak jak wcześniej wspominałem, część z Państwa może mnie kojarzyć, może mnie pamiętać, ponieważ od wielu lat prowadzę zajęcia z programowania Minecraft osobiście. Natomiast w tym roku się to zmieni. W tym roku nie będę prowadzić zajęć i jest to podyktowane tylko i wyłącznie tym, że chciałbym zadbać o to, by jakość zajęć we wszystkich grupach była na odpowiednim poziomie. W tym roku moi instruktorzy będą prowadzić zajęcia, natomiast ja będę regularnie, przynajmniej raz w tygodniu odwiedzał każdego z instruktorów, podpowiadał, co może robić lepiej, żeby dzieci się więcej nauczyły, podpowiadał, co zrobić, jeżeli jakieś dziecko trafi się bardziej niegrzeczne, bardziej głośne i generalnie będę starał się czuwać nad całą firmą, nad każdą jedną grupą, ale nie codziennie, ponieważ gdy sam prowadziłem grupy, sam prowadziłem zajęcia, brakowało mi czasu, by poświęcić go moim instruktorom i innym grupom, na których sam osobiście się nie pojawiałem. Mam nadzieję, że przyniesie to korzyści dla każdego ucznia uczęszczającego na nasze zajęcia. Dlatego serdecznie Państwa zapraszam na kontynuację naszej przygody i uczęszczanie na nasze zajęcia z programowania Minecraft. Mam nadzieję, że Państwa dzieci będą bawić się jeszcze lepiej niż w ostatnim roku oraz że uda im się zabrać jeszcze więcej wiedzy zdobytej na naszych zajęciach do swoich główek i do swoich domów. Jeżeli chcą Państwo zapisać dziecko na nasze zajęcia, bardzo prosimy o odpowiedź na maila, którego Państwu wysłaliśmy, lub wypełnienie zgłoszenia na stronie w w w kropka promc kropka edu kropka p l. Link do strony znajdą Państwo w opisie naszego filmiku. Serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję do zobaczenia. Cezary Stajniak.